Dzień dobry, witam serdecznie w czwartym odcinku? Tak, w czwartym odcinku... Czekajcie, cztery? Tak, w czwartym odcinku Sąsiedzi z Piekła Rodem, czyli naszej majowej serii Prosiaczek. Prosiaczek, czyli jedno z, z najzabawniejszych mm, odcinków. W ogóle Prosiaczek i Czas na grilla są moimi ulubionymi, chociaż no rzadko tutaj mam tą setkę. Ale może tym razem uda się coś zrobić. Joe Wood przedstawia Sąsiedzi z Piekła Rodem, Prosiaczek. Wiesz, no jak tu nic nie ma? Nic nie ma? O kurde. Aha, tutaj się włącza kamera sąsiada, nawet nie wiedziałem. Tutaj też nic nie ma. Ja pierdzielę, jaka bieda. Czekaj, co tu się robiło? Na pewno tu się brało, tu się brało. On teraz tutaj śpi, więc mamy możliwość, żeby konie, koło niego sobie spokojnie przejść, ale... Ale, ale... Ale już wiem chyba wszystko. Czekajcie. Raz, dwa, trzy, trzy, czekajcie, trzy, cztery, pięć i sześć, okej. To chyba wiem, gdzie wszystko powinno być. Ale na pewno to spieprzę, w, jeżeli chodzi o kolejność. To na pewno. Już to widzę. Okej, lecimy tutaj teraz. Bierzemy. Tak. Możemy tutaj od razu podłożyć. I co? Teraz można tylko czekać, tak? A nie mam jeszcze chipsy do wzięcia. To się chyba nie uda. Wiecie? Bo nie zdążę chyba. Czekajcie, tam będzie raz. Albo nie. Dobra, zobaczymy, czy tak się da. Chociaż mówię, te dziewięćdziesiąt jeden to już jest dobry wynik jak dla mnie. Teraz odłożę tutaj. Walnie się. Ale tu ma awanturniczy chyba spadnie, co? Zobaczymy, zobaczymy. I się kładzie. Ósemeczka wleciała. I teraz szybko. Tutaj. I lecimy na dół. Powinniśmy dać radę. Jeżeli wszystko dobrze obmyśliłem.
Teraz, żeby tylko nikogo tutaj nie obudzić. To najważniejsze, tutaj się walnie. Okej, teraz tutaj lecimy. Wiecie co jeszcze? Może tak dla pewności. Tutaj zobaczę, że nie ma kluczyka. Czekajcie, tutaj, tak. Wtedy tutaj. I... No nie, no normalnie, normalnie lecisz. No tak! Frajerze, mówię, że... No, kurde. Normalnie. No i kupsko narobiło i... Myślę, że... Powinno być dobrze. Chociaż nie. Chyba nie będzie. Chyba nie będzie. Chyba, że... I... Nie. Nie tak. Nie będę tego powtarzał, ale... Tutaj wybuchnie. Pięknie. Teraz jeszcze... Tutaj podejdzie z... A, nie pójdzie jeszcze odstawić, ale... Teraz powinienem mu to nałożyć chyba. No bo nie zdążę dojść, kurde. No ale dziewięćdziesiąt jeden powinno być. Więc będzie kolejny odcinek za nami. Tylko zobaczcie, jak mu teraz wypali. Ryjek będzie zajebisty. Fajna, a, fajna animacja, taka prosta, ale zajebista. Patrzcie. I prosto w ryj. <laughs> dziewięćdziesiąt cztery. Tutaj powinienem wtedy mu chyba podrzucić tą skóreczkę. No ale okej. To są propsy. Czas na grilla. Nikogo chyba nie dziwi fakt, że świnka zniknęła, a lodówka sąsiada jest pełna. Grill już się pali, a sąsiad opycha się jednym stekiem za drugim. Oczywiście nie mogło zabraknąć butelki taniego wina. Grubas nie przewidział jednak wizyty Woody'ego, który ma dla niego kilka niespodzianek, a więc zobaczmy to. Joe Wood przedstawia. Okej. Tutaj jest troszeczkę inaczej niż poprzednio, bo on chyba... No znowu tu nic nie ma? On chyba tutaj na dół nie, ze nie zejdzie, co? Bo tutaj coś było. O, coś jest. Nawet dwie rzeczy. Bardzo się cieszę. Możemy teraz tutaj do góry zasuwać. I sprawdzić, co tutaj knuje. Tutaj jest... Roślinkę ma. No i wiadomo, co się ze świnką stało, ta? No niestety. A, to jest jeszcze skóreczka.
Więc skóreczkę bierzemy. I teraz tak. A teraz pójdzie to zeżreć, tak? A my musimy pójść do góry tutaj. Ile mam w ogóle? Kan-, kan-, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć. Okej, dobra. Wszystko już mamy tak naprawdę. Teraz tylko trzeba to zrobić w jak najodpowiedniejszej kolejności. A nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra, teraz. Dobra, zasuwaj. Zasuwaj, zasuwaj. I teraz możesz iść na dół. O nie, to też możemy zrobić od razu. Czekajcie, teraz on pójdzie do góry. Po piwsko, a my musimy do tego piwska mu tam wlać. Kurde, będziemy musieli za drugą kolejką pojechać to wszystko. Tylko czekajcie, tutaj skórka chyba pójdzie. To znaczy, tak, chyba tak. Więc teraz możemy tylko czekać. On pójdzie to zjeść, a my tutaj mu wszystko porobimy. I myślę, że te dziewięćdziesiąt cztery procent powinny być, więc wychodzimy. Teraz się zacznie, tak. Ocet, nie wiem, gdzie tutaj, nie? Tutaj? Nie, czekajcie. Okej. Tutaj. I tutaj jest chyba już. Nie, czekaj. A nie, nie damy rady tak. Więc jak on wejdzie tutaj, to my szybko zasuwamy na dół pineski, ocet i skórka od banana. Tutaj chyba będziemy się nie postawić, co? Lecimy na dół. I teraz tylko tutaj. I ocet tutaj. To jest ocet? Tak, ocet z witem będzie. I po cichutku możemy najlepiej na dół zejść dla pe-, dla pewności. Tutaj dostał w ryj gaśnicą. Tutaj jeszcze weźmie na powiększenie oczywiście na roślinkę, która go <laughs> będzie gryzć, gryźć właśnie, tak? On teraz pójdzie na dół, walnie się o skóreczkę. Myślę, że jakbyśmy tej skórki tutaj nie dali, to on by... to by mu awanturniczość spadła. Tutaj się wypieprzy i teraz tu pójdzie. Są dwa ostatnie, ale nie jestem pewien, czy mu do końca nie zejdzie przypadkiem awanturniczość. Zaraz zobaczymy. Chyba tak. Chociaż może?
Pięknie. Myślę, że weszło. Weszło. I ostatni powinniśmy za to dostać piętnaście plus trzy. Zaraz się okaże, czy będzie. Chyba nie. I? Weszło? Boom, jest setka. Udało się. Pięknie. Obyśmy mieli teraz złoto. I jest złoto, fenomenalnie. Cały sezon cieszył się ogromną popularnością. Okrzyknięto cię gwiazdą telewizji, a widzowie przyznali ci nagrodę Złotego Sąsiada. No i co, zostały nam te cztery ostatnie misje. Oczywiście na dwa odcinki je sobie rozłożę. A w tym momencie z wa-, się z wami żegnam. Oglądajcie kolejne materiały. Już mamy te dziesięć minut, jedenaście prawie. Ja się z wami żegnam, oglądajcie kolejne materiały. Pamiętajcie, playlista w opisie. Cześć i na razie.